Hej, witajcie. Dzisiaj mamy dwudziestego pierwszego stycznia. Jak widzicie, trochę pada. No jest gdzieś z minus dziesięć stopni. Pewnie jestem ubrany ciepło. E, mamy dzisiaj dwudziestego pierwszego stycznia, czyli dzisiaj mamy... Dzisiaj jest obchodzony Dzień Babci w Polsce i w Bułgarii. W Bułgarii również dzisiaj mają Dzień Babci. E, nie wiem, czy oglądałyście, oglądaliście mój film na temat moich pomysłów na prezent dla babci i dziadka. E, ja osobiście chyba wybiorę najprostszą metodę, to znaczy kupię im coś słodkiego, bo naprawdę mam babcię. Nie wiem, co kupić mojej babci. Moja babcia wszystko ma. Jak to każda babcia. Zdjęcia jej dałem, kubeczek też, kocyk też. E, może ten pojemnik na leki zobaczę dla dziadka, ale to na jutro. Albo po prostu zestaw herbaty, tak jak wam mówiłem. E, dziękuję za wasze komentarze, było bardzo dużo. E, oczywiście większość ludzi, którzy pisze do mnie, czyli pań, e, wybrało ramki na zdjęcia. To jest naprawdę super prezent i byłem w szoku, że e, ramki cyfrowe ludzie kupują, naprawdę. Niesamowite. Nie pomyślałem o tym. Można tam wgrać sto zdjęć. Super. Um, I było też kilka pomysłów kreatywnych e, na nietypową laurkę. E, oczywiście pojawiły się osoby, które już nie mają babci, które już nie mają dziadka, więc niestety nie mogą świętować tego święta. Ale potrafią, e, jeżeli mają swoje pociechy, bo wiem, że takie osoby też mi pisały, to potrafią z dzieckiem usiąść i zrobić coś wyjątkowego w tym dniu, typu jakieś ciasteczka, jakieś pierniczki. Bardzo fajnie, bardzo fajna idea. A, zapomniałem wam powiedzieć, właśnie, właśnie. E, słodycze, znaczy bombonierki. Dzisiaj, dzisiaj nowa oferta Lidla wchodzi. E, I w Lidlu są dwa rodzaje bombonierek za cztery czterdzieści cztery, tak jak wam mówiłem. E, to możecie skoczyć do Lidla i taką kupić. Ja niestety nie mam Lidla po drodze, mam w przeciwnym kierunku. A tak to bym takie kupił. E, liczy się gest, a nie cena, pamiętajcie. A drugi e, produkt w Lidlu, który wzbudził moje zainteresowanie, to jest hiacynt. Można przecież babci dać hiacynt za dwa dwadzieścia dwa, wysokość minimum piętnaście centymetrów zapewniają. W Lidlu można znaleźć. Tam jest taki hiacyncik. Zobaczcie, czekoladki plus hiacynt za sześć sześćdziesiąt sześć. Za siedem złotych można ucieszyć babcię, że ho, ho. Słuchajcie, mam jeszcze do was prośbę. E, nie wiem czy... Bo rozciągnął mi się trochę ten szalik, to nazwany komin tak zwany. E, I nie wiem, co mam robić. Nie wiem, czy macie jakiś sposób, żeby go troszeczkę skurczyć? Nie wiem, żeby był taki bardziej przylegający, bo tu mi trochę, on się trochę rozciągnął. E, mam, moim pomysłem było Ugotować go w garnku. Znaczy tak w ciepłej wodzie. Kiedyś pamiętam, że się tak robiło lat temu dwadzieścia. Może, może zrobić D I Y z tego. No nie wiem, może masz jakiś lepszy pomysł, bo, no bo trochę mi tutaj tak wisi to. Chętnie posłucham, bo na pewno jesteście w tym specjalistkami. E, no chyba, że jakiś pan ma, nie wiem, jest specjalistą w sprawie kurczenia kołnierzy, więc no nie wiem. Czekam chętnie na wasze komentarze. Wszystkie czytam. Tymczasem ja się żegnam, bo palce mi zamarzają. Trzymajcie się ciepło i pamiętajcie, że dzisiaj mamy Dzień babci, a jutro mamy dzień dziadka. Cześć, cześć. Pa, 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 pa.